Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam filety z makreli w dwóch odsłonach. W pierwszej kolejności będzie to w oleju o smaku cytrynowym z rozmarynem. W takiej dosyć małej puszeczce. Waga 120 gramów i kaloryczność to 454 kilokalorii. Oczywiście to nie tylko sama ryba tyle ma, tylko razem z tym olejem. Jeśli chodzi o skład, to mamy filety z makreli ze skórą, olej rzepakowy, sól, naturalny aromat cytryny oraz rozmaryn. I to oczywiście już jest cały skład. Także nie ma tutaj jakichś dziwnych dodatków. Producent firma Gral, no, wyprodukowana dla pewnego marketu. No i jak tutaj to wszystko wygląda. Tak to się przedstawia. No, oleju tu jest bardzo dużo, bardzo ciężko będzie to wydostać, ale jakoś się poprzecina na mniejsze kawałki i wtedy będzie można jeść. Taki filet z makreli z samym olejem dla mnie jest mało ciekawy. Zdecydowanie takie filety wolę na przykład w sosie pomidorowym, ale ze względu, że tu jest właśnie ten aromat cytrynowy, właśnie to polepsza smak całej ryby. No jeszcze ten rozmaryn. Akurat mi on tutaj nie jest potrzebny, no ale skoro jest, dodaję takiego ziołowego posmaku. Ale ten aromat cytrynowy jak najbardziej tutaj jest wyczuwalny. No i sama ryba przepyszna. To jest chyba taki jeden wielki płat, albo tu są dwa sklejone, ale chyba raczej tylko jeden. No mała puszeczka, więc tutaj więcej się tego nie zmieści.
Żeby nie ten aromat cytrynowy, to by było to zdecydowanie gorzej. Oczywiście zwykły taki w oleju można sobie skropić cytryną albo limonką i też będzie to zdecydowanie lepsze. No ale tu jeszcze dodatek rozmarynu. Może jeszcze bardziej urozmaica smak. Dla mnie ryba bardzo dobra. No i olej oczywiście, o ile go wypijemy, to będziemy mieli taką kaloryczność, jaką podałem. Bo zjedzenie samej ryby bez oleju, to kaloryczność będzie zdecydowanie mniejsza. No i to tyle, jeśli chodzi o ten rodzaj ryby. W takiej puszce. No i mamy kolejną puszkę. Tym razem makrela w oleju z pastą w stylu śródziemnomorskim i oliwkami. Ta sama marka, ten sam producent, ta sama waga, tyle że kaloryczność mamy tutaj 478 kilokalorii, czyli zdecydowanie więcej niż w poprzedniej puszce. No i z czego dokładnie się to składa? Filet z makreli ze skórą, olej słonecznikowy, pasta śródziemnomorska, woda, papryka czerwona, olej słonecznikowy, zioła, bazylia, oregano, tymianek, cząber, majranek, rozmaryn, czosnek mielony, ekstrakt z papryki, oliwki zielone, oliwki czarne. No i to koniec składu. Całkiem sporo tutaj ziół jest. No ja za oliwkami za bardzo nie przepadam, mam nadzieję, że nie jest tu ich zbyt dużo. Tu oczywiście tak samo kaloryczność jest liczona razem z tym olejem. Sama ryba to ma trochę mniej kalorii, więc jak chcemy wykorzystać całą ilość kalorii, to musimy wypić olej. Tu widać, jakby tej makreli jest trochę mniej niż w poprzedniej puszce. Też mamy taki jeden płat.
Sama makrela bardzo dobra. Tutaj niby jest ta pasta z tymi ziołami. No całkiem fajny, przyjemny, dosyć aromatyczny. Tu są te oliwki. Chyba dwie takie połówki. Jakieś ze trzy kawałki tej zielonej. No, mi one za bardzo nie podchodzą, ale może są ludzie, którzy taką lubią. No ale ogólnie sama ryba bardzo dobra. Dodatek w postaci właśnie tej pasty z tymi ziołami też jak najbardziej w porządku. Jest papryka. Trochę trzeba się napić. W tamtej puszce sam olej był bardzo aromatyczny. Taki właśnie cytrynowy posmak. Tu jest troszeczkę gorzej, ale ta pasta dodana tutaj jest całkiem fajna. Nie wiem teraz, czy wolałbym wybrać tamtą wersję, czy tą. Jedno ma coś w sobie dobrego i drugie. Czyli najlepiej mieć jedną i drugą wersję. Na pewno nie pasuje mi wersja makreli w samym oleju, ale z takimi dodatkami jak najbardziej jest w porządku. To oczywiście też można sobie skropić cytryną czy limonką i też będzie w porządku. Ja polecam jak najbardziej poprzednią wersję, jak i tą. A każdy sobie wybierze, co tam uważa za stosowne. Gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, w jakiej cenie. Wszystko będzie pod spodem w opisie. No i to tyle w dniu dzisiejszym.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.